Dzień dobry, witam ponownie na moim kanale. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i oglądnięcia filmów. Ostatni film oglądnęło już 4 osoby, także idziemy zdecydowanie do przodu. Dziś bonusowy odcinek o polerowaniu dzwonka. Dzwonek zdjęty oryginalnie z roweru Koga Miyata Gents Tourer, czyli męski turystyk. I pokażę dzisiaj, widać w jakim on jest stanie teraz. Znaczy stan nie jest zły, go trochę rozkręciłem, ale dzwonił, wszystko funkcjonuje. Natomiast wypolerujemy go, żeby się pięknie błyszczał. Dziękuję. Ok, przystępujemy do pracy. Dzwonek już jest rozkręcony i górna część, którą będziemy polerować, jest zdjęta. Uruchamiam teraz polerkę. To jest mój ulubiony temat, polerowanie. Nanosimy trochę środka polerskiego, pasty w kostce. No i jedziemy po kolei. Jak widać, na początku pojawiają się takie smugi, to są właśnie kawałki startego aluminium. Żeby Was nie zanudzać całością, jak tylko dojdę tu do jakiegoś efektu, że będzie coś pokazać, zaraz włączamy się ponownie, ale już widać, że brzegi są bardziej błyszczące, te miejsca wypolerowane niż pozostała część. Dzwonek poleruję również ruchem kołyskowym od brzegu do brzegu. Już widać, jak to zaczyna pięknie wyglądać. Okay, w tym momencie dzwonek mamy prawie wypolerowany. Patrzę się na takie drobne fragmenciki, ale to mogą być po prostu jeszcze te brudne elementy pozostałości aluminium niewyczyszczone. Ok, wygląda dobrze. Jeszcze raz odrobinę go tu przeszlifujemy. Ok, kończymy tą robotę na takim grubszym polerowaniu.
Widać już nawet lampa się odbija w nim. I teraz przechodzimy do części delikatniejszej, czyli ostateczne wyszlifowanie najdrobniejszych rysek. To jest taka szczotka delikatniejsza, jak widać włoskowa, takie włosy to są ręczniki materiałowe i ona się przydaje do ostatecznego polerowania już najdrobniejszych rysek. Bo tu już efekt nie będzie tak spektakularny i widoczny w kamerze, ponieważ największy efekt uzyskaliśmy na poprzedniej grubej tarczy filcowej, a tutaj to już jest tylko spolerowanie drobnych rysek. O, i tak wygląda efekt końcowy. To samo powtórzymy z tym cynglem do dzwonka. Najpierw spolerujemy go na tarczy filcowej. Już widać połysk, już widać połysk. Jak są takie drobne elementy, przy których na przykład tutaj takie gruba tarcza nie dosięga, można użyć narzędzia precyzyjnego, co zaraz Wam zademonstruję. Zanim Wam wszystko zademonstruję, to powiem tylko tak wstępnie, że właśnie użyjemy do tego końcówki polerującej od Dremela, natomiast przede wszystkim teraz się włączyłem, żeby powiedzieć, że zmienimy tą muzykę, bo jakoś tak smętnie grają. Ok, w samej szlifierce prędkość ustawimy nie na największą przy polerowaniu, tylko powiedzmy między 5 a 10 tysięcy, nawet bym powiedział 5 tysięcy i zaczynamy polerować. O, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale wszystkie takie narożniczki tutaj precyzyjne od razu zaczynają się błyszczeć w tych miejscach, gdzie nie dosięgłby Nie dosięgłaby gruba tarcza polerska. Ok. Po użyciu obu tarcz i filcowej, i jak ja to mówię, ze starych ręczników, widać, że cyngiel również jest piękny i błyszczący. Nie wiem, na ile widać to w kamerze, ale stara nakrętka jest już trochę zmęczona życiem. Po prostu nie będziemy się bawić w polerowanie, wymienimy ją na nową. Powinienem gdzieś tu mieć nakrętkę tych samych rozmiarów, nawet ze sprzęgiełkiem. O, tak jak tu, tylko że ta jest za duża, które zapobiegnie odkręcaniu się. O, coś tu już widzimy. Zobaczymy, czy to jest ten rozmiar. Tak, to będzie pasowało. Zaraz to kluczem wszystko dokręcimy. Wszystko jest już pięknie skręcone. Widzę, że ten trzonek jeszcze można też by wyczyścić, żeby się pięknie błyszczał. Spróbujemy to jeszcze szybko poprawić. No i zobaczmy na końcu, jak to wszystko działa. Dzwoni, działa, błyszczy. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku.